Tyle zarobił Kaczyński jako wicepremier. Kwota jest ogromna nawet bez nagród. Jarosław Kaczyński dwukrotnie był wicepremierem w rządzie Mateusza Morawieckiego. Jak podało we wtorek CIR, tylko z tego tytułu prezes PiS otrzymał łączne wynagrodzenie w wysokości 645 514 zł 68 ger brutto. Kaczyński jako wicepremier w rządzie Morawieckiego zarobił ponad 645 tysięcy złotych. Jarosław Kaczyński dwukrotnie pełnił funkcję wiceprezesa Rady Ministrów za rządów Mateusza Morawieckiego. Pierwszy raz od 6 października 2020 roku do 20 czerwca 2022 roku i drugi od 21 czerwca 2023 roku do 27 listopada 2023 roku. Wirtualna Polska zapytała Centrum Informacyjne Rządu o jego wynagrodzenie. Wynagrodzenie wicepremiera Kaczyńskiego składało się ze stałych składników wynagrodzenia zasadniczego, dodatku za wysługę lat, dodatku funkcyjnego oraz zmiennych składników wynagrodzenia, czyli ekwiwalentu za niewykorzystany urlop wypoczynkowy. Jako wicepremier w rządzie Mateusza Morawieckiego otrzymał łączne wynagrodzenie w wysokości 645 514 zł i 68 groszy brutto, w tym ekwiwalenty za niewykorzystane urlopy wypoczynkowe w wysokości 44 471 zł i 68 groszy, przekazało CIR. W 2020 roku wynagrodzenie zasadnicze Kaczyńskiego wynosiło miesięcznie 10 199 zł i 70 groszy, a dodatek funkcyjny 2863 zł i 10 groszy. Z kolei dodatek za wysługę lat 2039 zł. Łącznie otrzymywał więc na konto 15 101 zł i 80 groszy brutto. Od 1 sierpnia 2021 roku wynagrodzenie zasadnicze wzrosło do 14 279 zł i 60 groszy, zaś dodatek funkcyjny do 4008 zł i 30 groszy. Z kolei dodatek za wysługę lat wynosił 2855 zł. Łącznie Kaczyński zarabiał więc 21 142 zł i 90 groszy miesięcznie.
Jarosław Kaczyński nie otrzymał premii, nagród oraz innego dodatku niż wymieniony wyżej. Nie otrzymał także odprawy po zakończeniu stosunku pracy na stanowisku wicepremiera. Nie korzystał również ze służbowej karty kredytowej, przekazało WP Centrum Informacyjne Rządu. Po odwołaniu ze stanowiska Kaczyński otrzymywał wynagrodzenie w dotychczasowej wysokości zarówno do 30 września 2022 roku, jak i do 31 stycznia 2024 roku. Otrzymywał pełną pensję najpierw przez 3 miesiące, a później przez 2 miesiące po odejściu z Rady Ministrów, jednak CIR tłumaczy, że nie jest to odprawa. Według ostatniego dostępnego oświadczenia majątkowego złożonego za cały 2022 rok, wynagrodzenie Kaczyńskiego w KPRM w ciągu 12 miesięcy wyniosło 216,3 tysiąca złotych, emerytura 96,7 tysiąca złotych, dieta parlamentarna 12,1 tysiąca złotych i uposażenie 37,7 tysiąca złotych.